Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym projekcie Denko. Tutaj uzbierałam trochę rzeczy, torebka jest no prawie pełna i powiem Wam szczerze, że ja tak dokładałam, dokładałam tych rzeczy i sama nie pamiętam, co tutaj jest, także chętnie sobie przypomnę. I przy okazji trochę Wam poopowiadam, co się sprawdziło, a co nie. I najpierw mam tutaj żel z Dove. To jest Deeply Nourishing, to jest taki nawilżający mm, balsam. Ja bardzo lubię te balsamy, do, znaczy żele pod prysznic, dlatego że one mają taką właśnie formułę takiego balsamu, one są trochę takie nawilżające, przepięknie pachną, są takie kremowe, więc zimą na przykład fajnie się sprawdzają albo w takie właśnie chłodniejsze pory roku. Jesień, zima, także ja je bardzo lubię i w zależności od tego, czy są w promocji, czy nie, albo jak zapach mi się spodoba, to właśnie do nich wracam. Kolejna rzecz z pielęgnacji, tym razem włosy, szampon, nie, to jest odżywka, odżywka pielęgnacyjna, keratyna i jedwab z Biovaxa. Szampony się u mnie sprawdzają, są bardzo fajne, ta odżywka jakby, no chyba nie zrobiła na mnie większego wrażenia, dlatego że fajnie nawilżała włosy, ale ona ma taką dosyć rzadką konsystencję, więc trzeba było jej trochę wziąć, żeby te włosy nawilżyć. Była taka mm, trochę lejąca, taka rzadka, że ona spływała trochę z tych włosów. Fajnie je nawilżała, nie powiem, żeby te włosy były jakieś przesuszone po niej. Mm, fajnie się rozczesywały, nie miałam z tym problemu, ale nie zauważyłam, żeby była jakaś, nie wiem, super fajna albo jakoś tak mega nawilżała te włosy, że, że nie potrzebuję jakiegoś olejku na przykład później nakładać, bo i tak się zdarzało, że jednak moje włosy są tak przesuszone, że potrzebowały jakiegoś olejku na końcówki. Całkiem fajna, fajnie pachnie, nawilża włosy, ale to jest dla mnie trochę za mało, chyba mam wrażenie. Wolałabym, żeby była jeszcze jakaś taka bardziej treściwa, taka bardziej nawilżająca. Albo ja po prostu mam teraz taki problem z włosami, że no niestety nic nie zadziała dobrze i z niczego nie będę zadowolona. Kolejna rzecz to jest doktor Irena Eris Body Art. To jest intensywnie ujędrniający balsam do pielęgnacji biustu C plus. Ten krem pojawił się chyba kiedyś nawet w ulubieńcach. On przepięknie pachnie. Strasznie mi się podoba zapach całej tej serii, bo ona pachnie tak bardzo delikatnie, ale tak kobieco, jak takie delikatne perfumy. Przepięknie pachnie, naprawdę. I ja zauważyłam może nie jakąś wielką poprawę jakby stanu całego wyglądu jakby biustu, ale na pewno fajnie nawilża skórę i ta skóra była taka bardzo przyjemna w dotyku, taka bardzo delikatna, miękka i taka miła, także jednak ten krem fajnie, fajnie nawilża i jednak działa tak, że właśnie no ta skóra naprawdę robi się taka bardzo miła i delikatna w dotyku. Ym, ja nie używałam w zasadzie jakichś takich zwykłych balsamów, ale myślę, że one nie robią takiego efektu jak, jak właśnie ten krem, także bardzo go polubiłam i naprawdę bardzo mi się podobał zapach, także no fajny produkt. Chociaż nie powiem, żeby jakoś specjalnie, nie wiem, ujędrnił ten biust albo sprawił, że no wiecie, jest jak po operacji. Nie będzie, ale skóra będzie nawilżona. Kolejna rzecz to Murier Cleanser M P C plus mm, for Professional Use.
To był y, żel taki do mycia twarzy o takiej kremowej konsystencji, którego ja używałam bardzo długo. Używałam go codziennie rano i dopiero teraz skończyła mi się ta butelka. Ja myślę, że ja go miałam około pół roku. Nie pamiętam teraz dokładnie, kiedy go dostałam, ale to już było <laughs> jakiś czas temu i naprawdę ten żel jest bardzo wydajny i bardzo fajny. On był taki delikatny, dlatego ja go właśnie używałam rano, mm, dlatego że był taki fajny, delikatny. Nie chciałabym z nim za bardzo zmywać makijażu, bo przez to, że właśnie nie jest jakiś taki mega oczyszczający, to pewnie nie widziałabym może efektu albo wmawiała sobie, że, że nie, że on nie oczyszcza. Dlatego używałam go rano. On ma taki owocowy zapach, jakiś taki, nie wiem, coś tak pachnie. Ale nie wiem w zasadzie, jakiś taki owocowy ma zapach. Bardzo fajny żel, dlatego że, tak jak mówię, on fajnie nawilżał, ładnie oczyszcza skórę właśnie z pozostałości jakiegoś kremu, jakiegoś serum, które nakładamy na noc. Fajnie skórę nawilża, nie przesusza jej, nie obciąża, nakładamy potem krem i nie wiem, nie, nie jest tłusta, nie pozostawia żadnego filmu, także naprawdę kosmetyk się u mnie sprawdził, był mega wydajny. A to jest Nivea Invisible do tych białych i czarnych ubrań, przeciw białym śladom i przeciw żółtym plamom. Ten kosmetyk jest straszny, bo ja nawet nie chcę mówić o tym, czy on działa, czy nie działa, bo to jakby dla mnie w ogóle nie ma znaczenia, mimo tego, że to jest antyperspirant, dlatego że on tak pachnie, że ja ten zapach czuję cały dzień i to nie jest przyjemny zapach. On był tak intensywny i taki, że on gryzł się z każdymi perfumami i ja go po prostu czułam cały dzień i miałam wrażenie, jakby to gorzej pachniało niż nawet gdybym się po prostu spociła, więc ten zapach jest dla mnie zbyt intensywny i ja nie mogłam go używać, więc nawet to, czy chroni, czy nie chroni, to mnie niewiele interesowało, bo po prostu ten zapach jest straszny i dla mnie za mocny i ja nie mogłam tego używać. Waciki Tami znowu się pojawiają, moje ulubione waciki. Eee, szampon. Kolejny szampon to jest Naturativ. To jest Patent Wrap w nowej odsłonie Naturativ. E, szampon do ciemnych włosów. I tak jak Wam mm, mówiłam, ten, ten szampon bardzo fajnie pachniał Coca-Colą. Bardzo lubiłam ten efekt, dlatego że włosy tak fajnie też potem pachniały Coca-Colą. E, bardzo przyjemny produkt. Szampon jest naprawdę super, bo to jest szampon naturalny. U mnie naturalne szampony rzadko kiedy się sprawdzają, a ten był po prostu rewelacyjny, dlatego że on przepięknie mył włosy, nie plątały się, nie były takie nagle przesuszone jak po niektórych takich naturalnych szamponach, że one są tak przesuszone, że się aż po prostu kołtuny robią, nie da się ich rozczesać, trzeba natychmiast nakładać odżywkę. Ten szampon naprawdę jest świetny, dlatego że on przepięknie myje włosy, pozostawia je takie fajne, sypkie, ale one nie są przetłuszczone i nie są przesuszone. Nakładam oczywiście na nie odżywkę, ale, ale ten szampon naprawdę był świetny i moje włosy nie przetłuszczały się jakoś szybciej po tym szamponie. Naprawdę działał dla mnie rewelacyjnie i ja go bardzo lubię. Nie wiem też, czy jakoś przyciemnia włosy albo pomaga uzyskać taki, wiecie, ciemniejszy kolor, dlatego że nie zwracałam na to za bardzo uwagi, bo szampon mi się tak spodobał mm, i miał taki fajny zapach, że naprawdę ja Wam polecam. Jeżeli się zastanawiacie, szampon jest super, nie wiem, czy tutaj sto procent jest napisane, że jest sto procent naturalny, nie ma żadnych mm, S L S-ów, e, No i jest delikatny dla włosów, także no ja Wam polecam. Naprawdę świetny i przepięknie pachnie. Opakowanie płynu do soczewek Opti-Free Replenish. Ja je bardzo lubię, bo nie podrażnia um, oczu. Także spisuje się. E, aha, tu mam jeszcze taki zestaw mm, szampon i odżywka z John Friedy, to jest to Sheer Blonde. Ja nie mam co prawda włosów blond, ale pomyślałam, a użyję sobie, przecież nic mi się nie stanie, nie rozjaśnią mi się nagle nie wiadomo jak. E, nic się z nimi też nie stanie i powiem Wam szczerze, że ten produkt sprawdził się naprawdę fajnie. Chociaż ja ich używałam już jakiś czas temu. Nie, nie pamiętam, jaki miał zapach, bo niestety już nic nie czuć. Ale mm, z tego co pamiętam, te szampony naprawdę, znaczy szampon spisał się fajnie, że naprawdę fajnie umył włosy, nie przeciążył moich włosów, a to dla mnie jest przede wszystkim, jak ja testuję szampon pierwszy raz, no to sprawdzam, czy właśnie obciąży je na tyle, że już następnego dnia są przetłuszczone, czy nie. I ten szampon i odżywka naprawdę sprawdził się fajnie, dlatego że nie, na, nie przesuszył mi tych włosów, one nie wiem, no były takie czyste, lejące, fajne, tak jak po każdym szamponie, także nie wiem, jaki będzie ten do ciemnych włosów i nie wiem też, czy się kiedyś na nie skuszę, dlatego że one są strasznie drogie i dajcie znać, czy używałyście może tych do tej serii do włosów ciemnych i czy one naprawdę się sprawdzają, czy są warte zakupu, czy one może trochę przyciemniają włosy albo, nie wiem, utrzymują ten kolor brązowy jakoś. Dajcie znać, jeżeli używałyście. Dwie rzeczy do pielęgnacji, które niestety się już skończyły. To jest krem pod oczy Murier Collagen Hydration O dwa. No to jest kolejny kosmetyk właśnie, który też mi starczył na bardzo długo. To jest bardzo wydajny produkt. Ja tutaj rozcięłam jeszcze tubkę i trochę mam, mm, wsadziłam sobie takiego słoiczka. I jeszcze trochę tego kosmetyku mam, no ale generalnie już, już się skończył i to był bardzo fajny krem, dlatego że przez cały czas, kiedy ja go miałam, ja nie odczuwałam potrzeby jakby zakupu nowego. Yy, nic mnie w nim nie denerwowało, on był taki bardzo nawilżający, ale dosyć szybko się wchłaniał, że kiedy ja wykonywałam makijaż, malowałam się rano, nakładałam najpierw krem właśnie, potem malowałam się, to nic mi się nie wałkowało, korektory się super utrzymywały, nie miałam z nim żadnego problemu, naprawdę ta skóra pod oczami była fajnie nawilżona, także ja naprawdę lubiłam ten krem i nie widziałam potrzeby zmieniać go i nie, nie miałam też takiej potrzeby właśnie, że potrzebuję coś bardziej nawilżającego na przykład, albo coś, co inaczej zadziała. Sprawdzał się u mnie naprawdę fajnie i dopiero teraz się skończył bardzo wydajny produkt. Kolejny krem to La Roche Posay Active C, krem e, na dzień. To był taki krem rozjaśniający z witaminą C, taki, wiecie, on rozświetlający, po, po, dodający też blasku skórze, ale też ją tak rozświetla. Mm, fajnie i ja bardzo lubiłam ten krem. On też się pojawił w ulubieńcach, dlatego że krem jest naprawdę niesamowity. Pewnie napakowany silikonami. I teraz sprawdzałam nawet opakowanie i sprawdzałam skład i wydawało mi się, że nie ma silikonów. A potem uznałam, że chyba jednak ma i powiem Wam szczerze, że teraz nie pamiętam. Nieważne. Krem sprawdza się naprawdę super, dlatego że on przepięknie rozświetla, rozjaśnia skórę. Jeżeli potrzebujemy dodać sobie blasku, jeżeli czujemy, że nasza skóra jest zmęczona, szara, to ten krem naprawdę ją rozświetla. Ja byłam naprawdę w szoku, dlatego że Jak ja nakładam ten krem, to od razu widzę, że ta skóra lepiej wygląda. Ona jest taka właśnie świetlista, taka, taka pełna blasku, jakby bardziej wypoczęta. Naprawdę rewelacja. Nie używałam też tego kremu pod oczy, ciekawe jak się sprawdza, chociaż któraś z Was napisała mi, że jest fajny. Także ciekawe. Jedyne, co mnie wkurzało w tym kremie, to tubka, z której nie da się do końca już potem tak wydobyć nic. Ona jest taka twarda i momentami to jest bolesne <laughs> właśnie wyciskanie tego kremu z tej tubki, ale naprawdę jest rewelacyjny. Polecam Wam, jeżeli e, potrzebujecie właśnie trochę takiego rozjaśnienia albo dodania blasku, to sprawdzi się naprawdę fajnie. Tu mam jeszcze maseczkę do włosów z Biovaxa również i to jest ta seria Kawiar, intensywnie regenerująca maseczka złote algi i kawior. I ona przepięknie pachniała. Ja ją właśnie um, przez y, zapach tej maseczki ja właśnie kupiłam sobie ten szampon algowy również, znaczy ten kawior, złote algi i kawior. Dlatego, że ona przepięknie pachnie i pomyślałam, że chciałabym też szampon, który może trochę zostawi chociaż tego zapachu na włosach. Ona pachnie trochę bardziej intensywnie niż ten szampon, ale sprawdziła się naprawdę fajnie. Ja jej używałam co prawda bardziej jak mm, odżywkę do włosów, nakładałam, zostawiałam chwilę i potem spłukiwałam ją. Ale włosy były ładnie, ładnie pachniały przede wszystkim, ale też były fajnie nawilżone i nie miałam problemu z rozczesywaniem, także maseczka się sprawdziła, chociaż też nie nawilżyła jej tak jak... W zasadzie nic mi jeszcze nie nawilżyło tak włosów, więc nie mam porównania, ale mam nadzieję, że znajdę coś, co sprawi, że one będą tak miękkie na końcach i tak gładkie i tak po prostu błyszczące i zdrowe jak nigdy, więc cały czas poszukuję takiego produktu, ale maseczka była naprawdę fajna. I dwa produkty do makijażu skończyłam w końcu po chyba czterech latach. Puder z Clinique'a i to jest Blended Face Powder w kolorze zero trzy Transparency. Ja ten puder naprawdę miałam chyba cztery lata i on był bardzo wydajny. Tutaj jest w tym opakowaniu trzydzieści pięć gramów. I powiem Wam szczerze, że w tym momencie ja już nie polecam takich opakowań, chyba że naprawdę uwielbiacie jakiś produkt i nie planujecie go zmieniać. Dla mnie to było straszne, żeby cały czas używać jeden produkt i nie testować innych na przykład, bo cały czas się ma ten puder. Był bardzo dobry, naprawdę bardzo fajny, ale z moim, moją jednak chęcią testowania różnych rzeczy to nie był najlepszy <laughs> zakup. Mega wydajny. Kosztował chyba około, nie wiem, sto, sto dziesięć złotych może. Ja go też kupiłam na jakiejś promocji wtedy, więc na pewno był tańszy. W każdym razie, jak nawet na wysoką cenę, to i tak wydajność tego produktu jest niesamowita i za taką cenę warto kupić ten produkt. Pewnie każdy puder sypki właśnie warto kupić, bo one są bardzo wydajne, także ten się sprawdzał super. On niby miał kolor, ale on delikatnie właśnie wyrównywał koloryt skóry. Fajnie ją matowił, ale to nie był taki płaski mat, tylko to była taka bardziej satyna. To, ten efekt utrzymywał się cały dzień, chociaż ja też nie lubię robić poprawek żadnych w ciągu dnia, także mi to wystarczało po prostu. Pudrowałam się rano i, i to mi wystarczało. Naprawdę fajny puder, bardzo ładnie, bardzo ładnie, tak jak mówię, pozostawiał skórę taką, taką lekko satynową, że ona nie była zmatowiona, nie była rozświetlona za bardzo, ale była taka ładna satynowa, na pewno nie był to taki, wiecie, płaski mat. Fajny puder, tak jak mówię, też miał trochę koloru, więc na przykład spisywało mi się też fajnie po, na jako mm, korektor pod oczy.
Ale no, tak jak mówię, skończył się i na pewno nie prędko wrócę teraz do jakiegokolwiek sypkiego pudru, bo wiem, ile czasu zajmuje zużywanie <laughs> takiego kosmetyku. I ostatnia rzecz to jest tusz The're Real. Ja mam, znaczy, to jest taka miniaturka. Ona chyba tutaj ma cztery, nie, trzy gramy. I to jest tusz, do którego ja mam takie, wiecie, no takie, nie do końca go lubię, ale czasami się sprawdza i tak za bardzo nie wiem, co o nim powiedzieć, czy to jest, czy to jest fajny tusz, czy to nie jest fajny tusz. Ja miałam taką miniaturkę, która służyła mi jako, jako tusz na wielkie wyjścia raczej, dlatego że to jest tusz, który bardzo ciężko zmyć i ja nie, nie chciałabym używać go codziennie, dlatego że denerwowałoby mnie to, że po prostu żadnym płynem, żadnym, żadnym mleczkiem czy czymkolwiek nie mogę zmyć tego tuszu. I raczej potrzeba dużo czasu, żeby właśnie go zmyć. Ja wolę tusze, które po prostu łatwo się zmywają. Jeżeli wykonujemy demakijaż oczywiście, a nie, a nie w ciągu dnia. To jest tusz, który bardzo długo się utrzymuje, który jeżeli, jeżeli przyłożymy się i spędzimy trochę czasu, to możemy bardzo ładnie rzęsy wyczesać, wydłużyć, pogrubić i on naprawdę potrafi dać fajny efekt. Z tego, co zauważyłam, to właśnie to jest tak, że czasem ten tusz mi się sprawdzi, a czasem nie, ale generalnie uważam, że na wielkie wyjście on jest naprawdę fajny. I tym tuszem, bo mam też taką drugą miniaturkę, umalowałam się na tusz, na ślub Karoliny i Darka i sprawdził się rewelacyjnie, nie osypał się, w ogóle pięknie rzęsy wyglądały, bo ten efekt też można stopniować. Nałożyłam jedną warstwę i drugą warstwę i nadal były rozczesane, były fajnie pogrubione, były lekko mm, podkręcone, e, dodał im na pewno objętości i były takie fajne, mega czarne, no i bardzo ładnie wydłużone, który efekt ja bardzo lubię. Ale jakoś tak, no to nie jest tusz, który chyba jakoś tak bardzo uwielbiam. Fajnie było go przetestować, fajnie mieć taką próbkę właśnie, mm, kiedy mamy jakieś wielkie wyjście i chcemy, żeby ten tusz na pewno nam się trzymał, na pewno nam się nie osypał, nie rozmazał, nic się z nim nie stało. Ale żeby go kupować i żeby używać codziennie, to chyba nie. No jakoś nie zachwycił mnie na tyle. Uważam, że robi to, co inne tusze też potrafią, tyle tylko, że no ma ten, ten plus, tę zaletę, że utrzymuje się cały dzień i nie ma z nim problemu. Ale potem ze zmyciem jest problem, także no nie wiem sama, czy Wam polecić, bo uważam, że tusz jest naprawdę fajny. Naprawdę, jeżeli mamy chwilę i możemy z nim popracować, to uzyskamy naprawdę fajny efekt. Bardzo ładny. Ale ja na pewno do niego nie wrócę. Ja na pewno nie kupię pełnowymiarowego opakowania. E, taka miniaturka właśnie mi wystarcza, także no nie wiem, co mam powiedzieć. Dajcie znać, czy Wy lubicie ten tusz, bo tak jak mówię, on nie jest zły, a mimo wszystko jakoś tak nie czuję potrzeby posiadania tego tuszu. Także to byłoby wszystko. Zobaczymy, czy ten film był równie krótki jak ostatni. E, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać, czy używałyście którejś z tych rzeczy. Jeżeli znacie jakieś dobre maski do włosów nawilżające, to dajcie mi proszę znać. Może znacie coś oprócz oleju kokosowego może, bo tego na pewno mi się nie będzie chciało nakładać. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam Was do kolejnych filmów. Pa!